Witajcie, witam Was halloweenowo. Dzisiaj mamy noc halloweenową przed sobą. W związku z tym mam takie dla Was czytanko pod tytułem Cukierek albo psikus. I wybieramy sobie jeden z trzech zestawów kart. 1, 2 bądź 3. Zaraz zobaczymy, czy dostaniecie cukiereczka, czy być może los Wam spłata małego figielka. Oczywiście czytamy to w celach takich pomocniczych, że tak powiem, więc nawet jeżeli tutaj wyjdzie nam jakieś ostrzeżonko przed jakimś psikusem, to pamiętajmy, że warto by było po prostu wziąć sobie pewne porady do serca, po to, żeby uniknąć właśnie przykrych sytuacji. Że karty też mają właśnie ten wymiar taki ostrzegający, prewencyjnie działają i mogą nas uchronić przed różnymi na przykład nietrafnymi decyzjami życiowymi. Więc wybierajcie sobie, kochani, i ja zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i oczywiście standardowo zapraszam do zakładki społeczność. Tam macie informacje o najświeższych promocjach na kanale. Obecnie mamy promocję weekendową, są dwa czytania w cenie jednego. Mamy także niedługo zbliżający się multirytuał na otwarcie portalu 11.11. Te wszystkie informacje oczywiście tam znajdziecie w zakładce społeczność, więc ja tylko tak ogólnie na ten temat mówię i zapraszam Was do sprawdzania na bieżąco. A tymczasem zobaczmy, co tutaj dla Was się szykuje. Czy to będzie dla Was cukierek, czy to będzie dla Was psikus? No kochani moi, opcja numer 1. Cukierek czy psikus? Oj, <laughs> cieszę się bardzo, bo jest pozytywnie. Wygląda na to, że dostaniecie cukierasa, słuchajcie. Ja bym powiedziała, że tu chodzi o jakieś sprawy miłościowe. Dla tych, którzy nie są w związku, no na horyzoncie może być nowa miłość. Jeśli się będziecie gdzieś przenosić, przeprowadzać, wyjeżdżać, tamta nowa miłość może na Was czekać, ale tutaj też jest powiedziane dla niektórych z Was, że Wasza miłość jest tak naprawdę bliżej być może niż myślicie. Albo też coś jest, jeżeli Wy pozostajecie w jakimś związku, w jakiejś relacji, coś jest tutaj niepokazywane na zewnątrz, a być może przez Was przeżywane. Wiecie, jak to jest czasami, tworzymy takie cukierkowe relacje na Facebooku, na mediach społecznościowych, a w rzeczywistości no nie do końca to tak wygląda. Więc tutaj jakby ten zestaw kart obiecuje Wam też możliwość przepracowania tego, co nie funkcjonowało w Waszej relacji. Czyli nie trzeba będzie jakby tutaj robić dobrej miny do złej gry, natomiast jest możliwość właśnie przedyskutowania pewnych kwestii, zmiany Waszego sposobu postrzegania siebie, partnera i związku, no i dzięki temu właśnie także zmiany po prostu pomiędzy Wami, jakieś daleko idące zmiany.
Bo szóstka mieczy jest kartą bramą i ona przeważnie otwiera nam właśnie możliwość zmian, jakichś zmian na przykład światopoglądowych, ale nie tylko, bo to mogą być też fizyczne zmiany w waszym życiu. Na przykład jakaś para podejmuje decyzję, że wyprowadzamy się, bo tutaj nam się nie podoba, tutaj są osoby trzecie, które nie wpływają dobrze na nasz związek, więc się przeprowadzimy wspólnie, albo zamieszkajmy razem, albo po prostu przeprowadźmy się do innego miasta, zacznijmy wszystko od nowa w nowym miejscu i powiem Wam, że dla niektórych po prostu to będzie takie zbawienne, że rzeczywiście w ten sposób, no tak jakbyście zyskali drugie życie, drugie życie Waszego związku, że możecie tutaj rzeczywiście odetchnąć, gdzieś w nowym miejscu zacząć po prostu wszystko od nowa we dwoje. I to będzie jak najbardziej dla Was korzystne, więc Wy macie cukiereczka, jedyneczki. Mam nadzieję, że dalej też tak dobrze pójdzie. Dwójka, cukierek czy psikus? Wy dostaniecie małego psikusa, słuchajcie. Będzie to taki psztyczek w nosek, dlatego, że Wy tutaj po prostu czegoś nie przepracowaliście z dzieciństwa, jakiegoś bólu, smutku, poczucia braku, poczucia bycia niekochanym, nieprzepracowane to jest. Karta Księżyca uwypukla nam po prostu to, co w nas ukryte, naszą ciemną stronę, nasze traumy, lęki ukryte w podświadomości. Tutaj bardzo mocno czuję właśnie, że to są rzeczy wypływające z dzieciństwa. I ten psikus tutaj może polegać, moi drodzy, na tym, że po prostu to wróci do Was, wróci w jakiejś konkretnej sytuacji. Jeszcze raz odczujecie tamten smutek, tamten żal, tamto poczucie braku, poczucia braku przynależności, poczucia braku miłości, takie ogólne poczucie niebycia kochanym, akceptowanym, chociaż pamiętajcie o tym, że to może być też wasze takie subiektywne odczuwanie, bo to, że na przykład ktoś nie zaznał miłości w dzieciństwie, nie znał tego, nie znał czułości, nie znał miłości w dzieciństwie, to może powodować, że w dorosłym życiu taka osoba będzie przyciągała też partnerów, którzy na przykład nie będą szczególnie wylewni, albo wy właśnie będziecie patrzeć przez pryzmat tych swoich wcześniejszych doświadczeń i wam się będzie wydawało, no on na pewno mnie nie kocha, ona mnie nie kocha, nie zasługuje na jego czy jej miłość, bo ja jestem do bani, bo to ze mną jest coś nie tak. Więc tutaj, kochani, no przyjdzie taki psikus, bo trzeba będzie się jeszcze raz z tym po prostu skonfrontować, ale to jest taki psikus po to, żebyście wy mogli ruszyć wreszcie przed siebie, nie oglądając się na przeszłość, nie mając w sobie tego lęku, mieć możliwość po prostu oczyszczenia tego. Po to nam coś wypływa, żebyśmy mieli szansę się temu przyjrzeć, zdiagnozować problem, a tutaj już, jeżeli wysłuchaliście tego przekazu i się z nim będziecie utożsamiać, to znaczy, że już macie diagnozę postawioną niejako, problem zdiagnozowany i teraz trzeba tylko po prostu Poddać się temu, pozwolić sobie jeszcze raz to przeżyć, ale już bardziej świadomie w tym momencie, zdając sobie sprawę, że wina nie leży w Was. To, że ktoś Wam kiedyś nie umiał tej miłości okazać, to nie jest absolutnie Wasz jakiś defekt, to nie jest wyznacznikiem tego, że Wy jesteście wybrakowanym towarem, bo przede wszystkim nie jesteście towarem, tylko jesteście człowiekiem, a każdy człowiek jest wartościowy. Więc tutaj no, musi nastąpić właśnie to przejście, ta zmiana sposobu postrzegania i wtedy będziecie mieć szansę to uleczyć, ale żeby to uleczyć, żeby w ogóle mieć taką szansę, to jeszcze raz będziecie musieli się prawdopodobnie z tym odczuciem zmierzyć. Czyli tutaj właśnie to jest tym tak zwanym psikusem, że jeszcze przyjdzie taka sytuacja, która no, skonfrontuje Was z tymi waszymi bolączkami, ale po to tylko, żeby właśnie była możliwość przepracowania, pójścia dalej. I teraz opcja numer 3. Cukierek czy psikus dla Was, kochani? Ja bym powiedziała tak, u Was to jest tak trochę pół na pół, bo tu jest Wam powiedziane, że Wy dostaniecie cukierka, ale najpierw musicie na niego zasłużyć. Wy musicie coś zrobić, żeby dostać tego cukierka. Co tutaj zrobić, żeby dostać cukierka? Ta karta z numerem 29, ona bardzo silnie jest utożsamiana z taką energią żeńską, więc prawdopodobnie mówię tu do kobiet, bądź też do takich osób, które w tym momencie bardziej żyją właśnie tą energią żeńską i to jest energia zranionej kobiecości, tak naprawdę zranionej dumy, zranionej kobiecości, która pragnie izolacji, która pragnie zamknięcia. To jest takie po prostu karta pokazująca to, co jest najbardziej kruche w nas, najbardziej empatyczne, kruche, delikatne, czyli właśnie to, co jest utożsamiane z tym pierwiastkiem kobiecym. I takie osoby mogą mieć tendencję do zamykania się w sobie, do takiego wycofywania się w siebie, do rozpamiętywania, do zamiatania pewnych problemów pod dywan, skłonności właśnie do izolacji, do separacji od wszechświata, od ludzi. I tu jest Ci powiedziane tak naprawdę, że Ty możesz coś nowego tutaj zdziałać, zrobić wiele w swoim życiu, ale musisz też tę energię z siebie wypuścić. To nie jest w tym momencie energia, która powinna być kumulowana, izolowana, chowana. Tu jest trójka buław, czyli wyjdziesz z czymś nowym, będziesz mieć szansę przetworzyć tę energię na przykład w coś kreatywnego, możesz tutaj tworzyć. To jest tak, jak na przykład ktoś przeżył jakąś wielką tragedię, często poeci, pisarze, ci, którzy właśnie przeżywali wielkie tragedie, no to okazywali się po prostu najlepszymi mistrzami pióra, bo no nikt nie potrafił tego napisać w taki sposób, jak człowiek, który coś przeżył, który potrafi opisać prawdziwe emocje. Weźmy sobie na przykład Treny Jana Kochanowskiego, przecież przeżył osobistą tragedię, śmierć dziecka. W związku z czym no, pisał to z własnego doświadczenia, z własnej autopsji. To nie była jego wyobraźnia, ale to była autopsja, to były te kumulowane emocje, uczucia. Mógł to chować w sobie, a mógł to przetworzyć, przetransformować właśnie w swoje dzieła, w swoje treny na przykład. Czyli pozwolić temu wyjść na zewnątrz i zrobić z tego jakiś dobry pożytek. Dlatego właśnie mówię, że u Was będzie ten cukierek, ten cukierek jest Wam obiecany, Pod warunkiem, że Wy tutaj z czymś właśnie wyjdziecie z siebie, nie dosłownie, ale wyjdziecie na zewnątrz, poza siebie, poza jakieś takie wąskie ramy, poza tę kruchość, delikatność, poza izolację. Przestaniecie właśnie to skrywać w sobie, a pokażecie się światu takimi, jakimi jesteście, w prawdziwej waszej odsłonie, w prawdziwej waszej formie. I wtedy właśnie macie trójkę buław, czyli jest to podstawa do tworzenia czegoś nowego, do wielkiej, ogromnej pasji i ogromnej kreatywności. Od tego się to po prostu zacznie, ale później może Was to doprowadzić naprawdę do wielkich rzeczy w Waszym życiu, więc warto tutaj w tym momencie właśnie się otworzyć. Do tego jesteście w tym momencie właśnie przekonywani. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam wszystkich gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.